Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do województwa małopolskiego. Trafiamy do zielonego świata blisko natury stworzonego przez Jacka Bendera, zwanego Brodatym. Decyzja o prowadzeniu gospodarstwa ekologicznego zmieniła całe jego życie.
Z wykształcenia jesteś inżynierem, pochodzisz z Krakowa, jednak zawsze ciągnęło Ciebie do tego zielonego świata.
Ciągnęło mnie. Początki swojej kariery inżyniera spędziłem przed komputerem i doszedłem do wniosku, że potrzebuję bliższego kontaktu z naturą. Wtedy pracowałem w Holandii, gdzie też kontakt z naturą był dosyć ograniczony. I to był rok dwa tysiące czternasty, zdecydowałem się założyć gospodarstwo. Permakultura dla mnie super sprawdzała się jako model takiego ogrodu przydomowego. Jednak ja wybrałem produkcję żywności, chciałem żywić ludzi i naprawdę ciężko było mi wśród gąszczu wszystkich roślin zbierać poszczególne rośliny. Dlatego przeszedłem na model market gardening. W dwa tysiące osiemnastym roku uzyskałem certyf- certyfikat ekologiczny.
Ekologiczne gospodarstwo rolne zapewnia liczne korzyści dla środowiska, ale także, jak widać, może przynosić szczęście i radość życia gospodarzom. Jacek zdecydował się na uprawę ziemi metodami bardzo tradycyjnymi, czyli przy minimalnym zastosowaniu maszyn w gospodarstwie. Przykładowo żniwa odbywają się u niego za pomocą sierpa i kosy. Jak widać, wiosenne prace również wykonywane są w sposób jak najmniej inwazyjny. Ekoproducent dba o ochronę wód i gleb, zachowanie bioróżnorodności, ograniczenie emisji gazów cieplarnianych i wytwarzanie żywności o wysokiej wartości odżywczej. W gospodarstwie ekologicznym ważne jest wszystko. Przestrzeganie terminów agrotechnicznych, stosowanie kompostu, obornika czy gnojownicy do nawożenia.
Co w swoim gospodarstwie ekologicznym produkujesz?
Ja głównie skupiam się na uprawie świeżych warzyw, na, na rynek świeży. Zacząłem specjalizować się też w uprawie pomidorów. W tym roku będziemy mieć około sześćdziesięciu różnych odmian, starych odmian o bardzo, bardzo smacznych, o takiej cieniutkiej, delikatnej skórce.
A jaki masz rynek zbytu swoich produktów? U Ciebie można bezpośrednio je kupić, czy gdzieś jeździsz na jakiś ryneczek przez internet?
Moje produkty można kupić na Targu Pietruszkowym w Krakowie. Tam sprzedają od samego początku. Można też zamówić sobie u mnie bezpośrednio na gospodarstwie lub skontaktować się ze mną i dostarczam też do, do Krakowa. Sprzedaję też do kilku restauracji w Krakowie.
Można powiedzieć, że jesteś szczęściarzem, bo robisz to, co lubisz, to, co kochasz, wytwarzasz żywność dla siebie i dla innych. Czujesz, że spełniłeś swoje marzenia?
Myślę, że tak. Nie, nie wiem, czy wszystkie. <laughs> Lubię to, co robię i też Moją misją taką jest właśnie żywienie innych, dostarczanie im żywności. I, i cieszę, jestem usatysfakcjonowany tym, tym co robię. No nie jest to też łatwe, no, niektórym się, się wydaje, że rolnikowi to samo rośnie. Jednak to, tym trzeba się opiekować, to potrzeba dużo pracy i często, często pracuje się w sezonie przez cały dzień, tak? Nie, nie, nie jest to praca, nie wiem, od dziewiątej do siedemnastej.
Jacek Bender żyje w rytmie eko i zaraża swoją pasją innych. Stara się promować przyjazny dla natury sposób uprawy roślin, między innymi wśród najmłodszych, bo od pewnego czasu zajął się także prowadzeniem warsztatów edukacyjnych. Chętnie dzieli się wiedzą na temat właściwości warzyw i chwastów, z których wbrew pozorom wiele nadaje się do spożycia. To właśnie on przyczynił się do powstania w Krakowie ekologicznej farmy miejskiej, nieopodal stacji P K P Kraków Zakliki.
Skąd pomysł na ekologiczną farmę miejską w Krakowie?
To wyrosło z, z potrzeby też takiej wewnętrznej, żeby pracować więcej z ludźmi i też chciałem coś zrobić dla miasta, gdzie się urodziłem.
Dzięki lokalnemu charakterowi ekologicznej farmy minimalizowane są emisje związane z transportem. Niektóre dostawy realizowane są nawet rowerami towarowymi. Gospodarstwo wpisuje się w nurt rolnictwa regeneracyjnego, inspirowanego permakulturą. Stosując metody ogrodnictwa rynkowego, zwiększamy żyzność gleby i różnorodność biologiczną. Dbamy również o zatrzymanie wilgoci w glebie poprzez mulczowanie i przykrywanie upraw.